Kant odróżnia dwa rodzaje pytań. Pytania dotyczące faktów oraz pytania dotyczące praw. Prawa naukowe, na przykład trzy zasady dynamiki Newtona, mają postać ogólną, czyli są uniwersalne, obowiązują dziś tak jak kiedyś. Jednakże mechanika klasyczna została sformułowana raz. To był pewien fakt historyczny. Empiryści, próbując wyjaśnić fenomen ludzkiego poznania, argumentowali, że wiedza pochodzi z doświadczenia. Jednakże to błędna droga, ponieważ nie da się z doświadczenia wywieść powszechnie obowiązujących praw. To zauważył bez złudzeń David Hume, a jego napomnienie obudziło Kanta z dogmatycznej drzemki. Dzięki odróżnieniu pytań dotyczących faktów i pytań dotyczących praw, Kant może swobodnie mówić o obiektywności wiedzy naukowej, niezależnie od tego, że pewne prawa zostały kiedyś odkryte przez ludzi. Można powiedzieć, że pytania epistemologiczne dotyczą prawomocności wiedzy, a nie sposobu powstania wiedzy czy jej genezy. Należy dodać, że Kant nie posługiwał się terminem epistemologia. Do tego odróżnienia z krytyki czystego rozumu nawiązał Popper w logice odkrycia naukowego w podrozdziale Eliminacja psychologizmu. Zwykle w filozofii nauki odróżnienie to nazywa się rozróżnieniem kontekstu odkrycia i uzasadnienia. Ten termin po pojawieniu się logiki odkrycia naukowego wprowadził Hans Reichenbach. Oględnie rzecz ujmując, problem polega na tym, że dla oceny wartości danej teorii nieistotny jest sposób jej powstania. Na przykład wartość poznawcza e, teorii względności jest niezależna od tego, czy Einstein pił kawę. Omówione rozróżnienie Kanta związane jest z problemem psychologizmu, który polega na ugruntowaniu teorii poznania na psychologii. Jest wiele ujęć psychologizmu, ale w pewnym sensie można powiedzieć, że psychologizm polega na próbie zastąpienia teorii poznania psychologią. Sprzeciw wobec takiego podejścia jest obecny u Kanta, Poppera, części neokantystów i filozofów analitycznych, w tym przedstawicieli szkoły lwowsko-warszawskiej.